Siedziałem sobie pewnego wieczoru z myślą, dobra, trzeba znaleźć nowy produkt do sprzedaży. Czekałem akurat na dostawę towaru z Chin do innego sklepu i miałem trochę czasu na wymyślenie czegoś totalnie nowego. Tym razem podszedłem do tematu trochę inaczej, co jak zobaczycie, efekty dało bardzo dobre. Standardową drogą, którą większość osób wybiera, jest skorzystanie z różnych stron i programów do znalezienia tak zwanego zwycięskiego produktu. Są to na przykład Minea, AdSpy, Dropispy czy ostatnio bardzo popularny Kalodata. Ta strona na przykład pokazuje najlepiej sprzedające się produkty w TikTok Shop. Tutaj idea jest prosta. To, co dobrze sprzedaje się na TikToku, przenosimy na Facebooka, gdzie grupa odbiorców jest równie duża, a potencjał sprzedażowy jeszcze większy. Dodatkowo ja lubię używać tej strony do inspiracji reklamowych, ponieważ jest to jeden z niewielu portali, gdzie widać, ile przychodów przyniósł dany filmik. Inną metodą jest użycie takich stron jak four play, GetHooked czy po prostu biblioteki Facebooka. Ta metoda jest dużo bardziej czasochłonna, jednak potrafi znaleźć naprawdę perełki. Używając na przykład biblioteki Facebooka, szukając hasłem Shop Now, możemy wyfiltrować same sklepy internetowe. Problemem tej metody jest fakt, że nie możemy zobaczyć, ile dana reklama przyniosła przychodu, albo ile miała lajków, ile miała komentarzy, albo nawet ile reklamodawca wydał na nią budżetu. Jedyne, co możemy zobaczyć, to jak długo dana reklama jest aktywna. Możemy natomiast zweryfikować ilość ruchu przesyłanego na ich stronę internetową poprzez wtyczkę SimilarWeb. Pozwala ona szacować, ile sesji ma dany sklep, co podpowie nam, czy sobie dobrze radzi, czy też nie. Stosowałem i nadal stosuję większość z tych metod i każda ma swoje plusy i minusy. Jednak tym razem poszukiwania chciałem zacząć od wybrania swojej grupy docelowej i niszy, w której chcę sprzedawać. Od dawna miałem w głowie, że chcę mieć produkt dla kobiet czterdzieści plus. Dlaczego? Jest to grupa, która bardzo często kupuje impulsywnie i co najważniejsze, mają budżet, aby to robić. Często widzę produkty dedykowane dla osób młodszych, na przykład dwadzieścia lat. Jest to problematyczne, ponieważ ta grupa po prostu nie ma pieniędzy, więc ich możliwość zakupowa jest dużo niższa. Dodatkowo chciałem, aby był to produkt Problem Solution, żeby możliwie rozwiązywał problem każdej osobie w mojej grupie docelowej. Mając to na uwadze, zwróciłem się do mojego kolegi, ChatGPT. Użyłem funkcji Deep Research, która oczywiście jest bardzo dobra do researchu i wszelkich analiz. Poprosiłem go, aby wypunktował mi najczęstsze problemy mojej grupy docelowej i produkty, które mogłyby je rozwiązać. Miałem już w głowie, że chcę być w niszy Health and Beauty, tylko jeszcze nie wiedziałem, w którą dokładnie stronę chcę pójść. Czat rozjaśnił mi sprawę i razem doszliśmy do wniosku, w którą stronę chcemy iść. Niestety, na razie nie zdradzę, co to za kierunek, ponieważ nie chcę dzielić się tym sklepem. Na pewno któryś z Was by go skopiował jeden do jednego. Powiem tyle.
Po rozmowie wiedziałem, że chcę kosmetyku, który rozwiązuje problem większości kobiet czterdzieści plus. Dodatkowo jest wysokomarżowy i retencja zakupowa będzie wysoka. Oprócz tego nadaje się do wszelkich zestawów i upselli, co zwiększy średni koszyk zakupowy. Pewnie myślicie teraz, kosmetyk dla kobiet? Przecież jest ich tak pod milion. Tak, to prawda. I można to rozumieć na dwa sposoby. Po pierwsze, jest bardzo wysoka konkurencja. Jednak po drugie, jest bardzo wysoki popyt. Cała gra rozgrywa się na poziomie marketingu i uważam, że tutaj mogę konkurować. Dobra, więc miałem już wybrany rodzaj produktu, jednak nie miałem znalezionego producenta. Tutaj miałem problem. Standardowo szukam kogoś w Chinach, na przykład na stronie Alibaba. Jednak przez to, że to jest kosmetyk, to procedura importu będzie dużo dłuższa i bardziej skomplikowana. Z tego powodu szukałem kogoś w Polsce lub w Unii Europejskiej. Wtedy nie będzie procedury importu, więc wszystko będzie dużo szybsze i sprawniejsze. Mój plan był, aby wykorzystać gotową formułę mojego producenta, tak aby proces prowadzenia produktu był możliwie jak najszybszy. Ta metoda nazywa się white label, co w skrócie oznacza, że fabryka ma gotowe przebadane receptury, które finalnie mogą nam przepakować do buteleczek z własnym logo. Z zewnątrz wygląda jak totalnie nowy produkt, a my nie musimy tworzyć receptury od nowa. Zacząłem szukać takiego dostawcy z własną formułą i kontaktować się z nimi. Niestety pojawiła się przeszkoda w postaci minimalnego zamówienia. Żaden z potencjalnych producentów nie chciał zejść poniżej kilku tysięcy sztuk na start. Niestety nie możemy sobie pozwolić na takie zamówienie bez sprawdzenia, czy w ogóle jest jakiś popyt na nasz produkt. To jest za dużo, bez żadnego dowodu sprzedaży. Wiedziałem, że w końcu ktoś się zgodzi na małą partię kosztem wyższej ceny jednostkowej. Finalnie znalazłem dwóch kandydatów. Pierwszy to był dostawca z Bułgarii, który oferował cenę dwadzieścia złotych przy zamówieniu tysiąca sztuk. Drugi to był dostawca z Polski. On oferował dużo niższą cenę sześć sześćdziesiąt osiem, jednak przy stanowczo wyższym minimalnym zamówieniu pięć tysięcy sztuk. Trzeba tu podkreślić, że to absolutnie nie są te same receptury. Obie są do siebie podobne, rozwiązują ten sam problem, jednak ich receptura jest całkowicie inna. Zweryfikowałem obie z A I-em i lepsza wydaje nam się ta z Bułgarii. Oni mają niższą barierę wejścia, bo tylko tysiąc sztuk, jednak minusem jest fakt wyższej ceny jednostkowej. Zamówiłem od nich próbkę i zabrałem się za przygotowywanie strony, reklam i oferty. Plan był, aby zacząć sprzedawać, zanim złożę zamówienie u dostawcy. Chcę zweryfikować, czy uda mi się sprzedać produkt z zyskiem, zanim złożę finalne duże zamówienie. Czyli w praktyce zrobię wszystko tak, jakbym miał produkt na stanie, jednak kiedy otrzymam sprzedaż, dam znać klientowi, że niestety produktu nie mam i zaoferuję zwrot lub możliwość wysłania produktu w przyszłości. Kiedy zrozumiałem, że chcę targetować kobiety czterdzieści plus, chciałem dowiedzieć się jak najwięcej, jakim językiem mówią, jakie mają problemy, aby dostosować do nich najlepszy możliwy przekaz. Dlatego założyłem drugie konto na Facebooku, gdzie dodałem się do grup związanych z moim kosmetykiem. Zacząłem lajkować reklamy związane z moją grupą odbiorców. Ogólnie starałem się używać Facebooka tak, jakby używała to dojrzała kobieta.
Po kilku dniach miałem feeda, który pozwalał mi generować nowe pomysły na reklamy, jak i dowiedziałem się, jakie problemy i jakie pytania ma moja target grupa. Bardzo ważnym aspektem strategii sprzedaży mojego produktu jest wyróżnik działania kosmetyku. Popularnie nazywa się to U S P, czyli Unique Selling Proposition. Chodzi o to, aby przedstawić moim klientom, dlaczego ich poprzednie metody nie działały i czym wyróżnia się mój produkt. Będzie to bardzo ważne przy pisaniu kopii do strony i reklam. Już podczas szukania produktu i wyboru producenta miałem to w głowie, co pozwoliło mi wybrać ten najlepszy w mojej ocenie. Będę sprzedawał przez reklamę na Meta. Oczywistym faktem jest to, że moja marka nie ma jeszcze rozpoznawalności i followingu. Każda sprzedaż będzie musiała być zdobyta drogą płatną, czyli zmusza mnie to do robienia reklam w stylu direct response, czyli aby sprzedaż wydarzyła się tu i teraz. Muszę od początku zarabiać, żeby to w ogóle miało jakiś sens. Wymyśliłem dwa lejki sprzedażowe. Pierwszy z nich to będzie reklama typu V S L, która będzie prowadziła do strony produktowej. V S L jest to skrót od Video Sales Letter. Jest to długa reklama sprzedażowa, która nadal w Polsce jest bardzo mało popularna, jednak w Stanach w ostatnim czasie bardzo trenduje. O samym tym formacie można by było nagrać oddzielny materiał, jednak tyle na ten moment wystarczy. Drugi lejek jest zupełnie inny. Tutaj reklama będzie statyczna i będzie ona prowadziła do długiego landing page'a typu advertorial lub listicle. Tutaj idea jest taka, aby tanio złapać klika, a cały mechanizm będzie przedstawiony dopiero na stronie. Ta strona ma na celu edukować klienta, a nie sprzedawać produkt. Jest to tak zwana strona pośrednia, która łączy reklamę z finalną stroną produktową, z której odbywa się sprzedaż. W napisaniu tych lejków pomoże mi oczywiście A I. Tutaj zwrócę się do Claude'a, który według mnie nadal pisze najlepsze kopie marketingowe ze wszystkich L L M-ów, które próbowałem. Jednak żeby copy Claude'a było możliwie najlepsze, trzeba mu dać kilka dokumentów, aby znał kontekst naszej marki. Takie rzeczy jak badania, wszelkie publikacje naukowe, artykuły bardzo pomogą i poprawią jakość naszego copy. Następnie pobrałem opinie z Allegro mojej konkurencji. Ja oczywiście takich opinii jeszcze nie mam, jednak te pobrane mogą się bardzo przydać. Dodatkowo, w zależności co piszemy, czy teksty do strony, czy teksty do reklamy, zawsze podaję mu jakieś przykłady z rynku lub jakiekolwiek inne wskazówki, które mogą mu się przydać. Tą metodą napisałem cały tekst na stronę i cały tekst do reklamy. Mając tekst do V S L-a, potrzebowałem osoby, która będzie narratorem. Moim targetem jest kobieta czterdzieści plus, więc takiej właśnie postaci poszukiwałem. Na szczęście mamy A I. Zrobiłem dwie wersje. Pierwsza z nich to był sam wygenerowany tekst przez Eleven Labs, natomiast drugi był to już wygenerowany cały film przez HeyGen. Bardzo polecam tą stronę, ponieważ mają bardzo dużo awatarów do wyboru, są, e, naprawdę tani i co najważniejsze, ich filmy wyglądają naprawdę realistycznie. Następnie przeszedłem do montażu.
Te filmy są bardzo długie, trwają po około trzy cztery minuty, więc potrzeba bardzo dużo materiałów, żeby zapełnić cały film. Tutaj też wykorzystywałem A I, na przykład V O trzy czy Kling do generowania filmów z moim produktem. Oprócz tego dodałem klipy z TikToka i Pinteresta. Nie pokażę oczywiście finalnego efektu, ale mogę pokazać przykłady, którymi się kierowałem.
I wish I'd known about this little red candy that could have cleared out my mom's constipation and kept her out of the hospital. My mom was getting more gassy and bloated by the day.
Japan's number one beautician reveals the overfeeding mistake that ages women's faces and necks three times faster.
Grafiki na stronę czy do reklamy również wygenerowałem A I. Przypomnę tylko, że nie mogę zrobić zdjęć, bo nie mam produktu z moim nadrukiem. Wtedy używałem czata G P T do tego. Ale teraz myślę, że Nano Banana by zrobił robotę jeszcze lepiej. Warto podkreślić, że A I jest super, ale bardzo rzadko jestem w pełni zadowolony z efektów. Na przykład z tekstem na produkcie A I ma zawsze problemy. Combo A I plus Photoshop daje pełnię możliwości. Miałem też konkretny pomysł na ofertę maksymalizującą średnią wartość koszyka. Aby zobaczyć efekty działania mojego kosmetyku, potrzeba kilku miesięcy, dlatego jedno opakowanie nie starczy. Zainspirowałem się ofertą dwa plus dwa, która brzmi świetnie. Wydaje się być ogromną okazją i bardzo zachęca do zakupu dwóch. Aby zobaczyć efekty działania mojego kosmetyku, potrzeba kilku miesięcy, dlatego jedno opakowanie nie starczy. Z tego powodu dałem cenę premium za sztukę sto dwadzieścia pięć złotych, a przy zakupie dwa plus dwa dwieście pięćdziesiąt złotych. Zakładając cenę dwadzieścia złotych mamy break-even R O A S na poziomie jeden przecinek sześćdziesiąt pięć, co jest akceptowalne. Break-even R O A S oznacza zwrot z reklamy, gdzie jesteśmy na zero. Jednak przy ofercie dwa plus dwa ten R O A S bardzo rośnie do góry i żeby wyjść na plus, potrzebujemy go na poziomie dwa przecinek jeden. Wiedziałem, że zamawiając więcej w przyszłości, cenę będzie dało się zniżyć. Poza tym miałem ofertę sześć sześćdziesiąt osiem od polskiego producenta, dlatego miałem nadzieję, że z tą ceną będzie dało się jeszcze coś zrobić. Ważne było dla mnie, aby przetestować to jak najszybciej, żeby sprawdzić, czy cokolwiek z tego będzie. Ustawiłem budżet sto pięćdziesiąt złotych dziennie. Jedna kampania C B O, czyli z budżetem na poziomie kampanii, trzy zestawy reklam, każda z innym lejkiem sprzedażowym i dziesięć reklam w sumie. Pierwszego dnia sprawdzam wyniki i mam szok. Są cztery zamówienia, lekko ponad sto złotych wydane, osiemset złotych revenue, czyli R O A S na poziomie ośmiu. Drugi dzień również super, dwieście dwanaście złotych wydane, tysiąc pięćdziesiąt dziewięć złotych revenue, R O A S ponad pięć. Mój plan był, aby dać kilka dni tej kampanii, aby zweryfikować, czy to nie był przypadek. Okazało się, że nie był. Jeśli ktoś siedzi długo w adsach, to wie, że takie wyniki zdarzają się bardzo rzadko. Patrząc na wskaźniki miękkie, takie jak koszt kliknięcia, współczynnik klikalności, wszystko wyglądało bardzo dobrze. Wtedy zerknąłem na zysk i pomyślałem, marża na poziomie trzydziestu czterech procent jest super. Jednak wiem, że takie wyniki na dużej skali się nie utrzymają.
Widzę potencjał, ale co jeśli spróbuję sprzedawać produkt Polaka w cenie sześć sześćdziesiąt osiem? Tam bariera wejścia jest dużo wyższa, jednak może będzie warto. Marża była ogromna, co pozwalałoby skalować. Spróbowałem, zmieniłem produkt, reklamę i stronę. Tak naprawdę zacząłem wszystko od nowa. Na szczęście oba te kosmetyki nie różnią się od siebie bardzo, dlatego nie zajęło mi to dużo czasu. Pierwszy dzień produktu Polaka i wyniki znowu super. sto sześćdziesiąt dziewięć złotych wydane, tysiąc czterdzieści sześć złotych przychodu. Wydaje się too good to be true, dlatego nie ruszam nic na kolejne dni. Po czterech dniach już widzę, że oba te produkty sprzedają się znakomicie. Niezależnie czy to jest produkt Bułgara czy Polaka, oba z nich trafiają do mojej grupy docelowej idealnie. W drugim teście wydałem siedemset siedemdziesiąt pięć złotych, co dało pięć tysięcy siedemnaście złotych przychodu przy marży pięćdziesiąt dwa procent. Po odliczeniu wszystkiego łącznie z V A T-em. Znowu super liczby. Jednak żeby nie było tak kolorowo, przypomnę tylko. Nie miałem tego produktu, więc nie miałem co wysłać ludziom. Napisałem do wszystkich moich klientów, że mogą dokonać zwrotu albo mogą poczekać kilka tygodni, aż produkt zostanie zrobiony. Dużo osób oczywiście chciało zwrot, ale dużo też poczekało. Finalnie, mimo tego, że nie miałem produktu, udało się trochę zarobić. A przecież to nie był cel. Celem było zweryfikowanie rynku, aby dokonać zamówienia. Plan jest prosty. Trzeba podjąć ryzyko i zamówić pięć tysięcy sztuk u polskiego dostawcy w cenie sześć sześćdziesiąt osiem. Mówiąc to, właśnie czekam na dostawę. Zobaczymy, co się wydarzy na dużej skali. Będę nagrywał kontynuację, więc do następnego.